Idźcie, dzieci, stąd, idź stąd, nie wchodź tu. Przygotować się. Startuj. Hop! Szybciutko. Tutaj, przed krzesłem, przed krzesłem, przed krzesłem. Uwaga, strzał. Jest. Szybko balonik, Andrzej, podawać balon miałeś. Szybko, biegnie, biegnie. Dupcia, dupcia. Trzymać pupcie. Uwaga, strzał. Trzymać, jeszcze raz. Strzela. Jeszcze, ale bez biegania, bez biegania, tylko strzał, strzał mamy. Jest. Siada, siada, szybko, Andrzej, dawaj balon. Leci, leci szybko na kolana, na kolana i skacz, skok ma, cisza. Jest, trzyma. Uwaga, skacz, skacz. Mocniej, mocniej. Pomóż. Mocniej. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jest. Czas. Zapisuj czasy, zapisuj. Nie mów ile. Mietek. Dawaj. No co, na końcu, dobra, na końcu. Młodzież, dawaj. Dawaj. Trzymaj. Poczekać. Jeszcze nie, daj mu tu stoper gotowy. Gotowy stoper? Ale ty nie oszukuj tutaj, ma być nieoszukiwane. Andrzej, balony trzymasz? Uwaga! Uciekaj stąd, młody. Start! Start! Szybko, szybko, szybko. Uwaga, cisza. Dziadek, odsuń się. Jeszcze, strzelaj, jeszcze. Mocniej, wstawaj. Ścisnąć się, no. Jeszcze, ścisnąć się mocniej. No mocniej. Mocniej. Jest! Dalej, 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 następny balon. Andrzej, dawaj, dawaj, dawaj. Pupcia, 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 tyłem odwraca się, na pupcie. Uwaga. Pupcia i skok. Trzymaj, trzymaj. Mocniej. Jest! Szybko siadaj, siadaj, siadaj. Balon, siadaj, szybko leć, leć, leć. Leć z powrotem. Dawaj, strzał. Jest! Dobra, następny. Następny. Dawaj, zobaczymy, jak ty sobie poradzisz. Mietek też na końcu. Dobra, tutaj. Uwaga! Odsunie się dziadek, bo musi przeszkadzać. Przygotować się do startu. Hop, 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 hop. Strzał. Jest. Dawaj, następny balon szybko. Pupcia, pupcia, pupcia. Dawaj, dawaj i strzał. Jest! Następny, siadaj, siadaj.
I skok. Jest! Brawo! Czas, chyba wygraliście, ale nie wiem. Mietek! Mietek! No, dawaj Mietek! No dawaj, no co? Siada pani. Dawać, dawać szybciej, szybciej, zabawa trwa. Zapraszamy. Nie. Zapraszam. No, zapraszam panią. Balon trzymaj. Zapraszam panią, śmiało. Szybciej, pani Kamilo. Już. Klata, klata pierwsza. Uwaga, przygotować się do startu. Hop, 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 trzymaj na klatę. Wyżej, Mietek, wyżej. Wyżej, dawaj, dawaj. Mocniej, mocniej. Jest, dawaj, następny. Kamila, zostajesz. Pupcia teraz, Mietek, lecisz. Ale dawaj balon. Trzymaj. Pupcia, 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 do tyłu, do tyłu, do tyłu. Mietek. Dawaj, jest. Szybko, trzecia, trzeci balon. Leci. Dziadek, odsuń się. Uwaga, Mietek, strzał. Jest! Dobra, udało się. Dziadek chce z babcią.